Bardzo ważnym elementem ubioru męskiego jest krawat. Dla mężczyzny to bardzo często nie tylko uzupełnienie ubioru, ale powiedziałoby się możliwość personalizacji, z drugiej strony dostosowanie dodatku do sytuacji. Inny krawat będziemy nosili na uroczystości bardzo formalne. No oczywiście czarny krawat musimy nosić na okazje smutne, ale również na okazje ceremonialne wkładamy krawat srebrny. Inny krawat nosi się w sytuacjach towarzyskich, począwszy od tego, że istnieją tak zwane krawaty nazywane tradycyjnie krawatami pułkowymi. To jest angielska tradycja, że każdy pułk, każdy klub, każda uczelnia ma swój krawat. I krawat pułkowy ma zawsze taki sam w zasadzie granatowe tło z deseniem, który jest odpowiednio herbem pułku czy symbolem wydziału. W naszych czasach coraz częściej w Unii Europejskiej robimy krawaty z okazji prezydencji. Ten krawat Państwo pamiętają, bo nosili go nasi ministrowie podczas polskiej prezydencji w Unii Europejskiej, ale to jest krawat z prezydencji hiszpańskiej. Często krawaty prezydencji są na tyle związane z czasem, kiedy dane państwo przewodzi, że po 6 miesiącach nie ma się ochoty dalej nosić takiego krawata. Są jednak takie, które zachowują uniwersalną możliwość i są noszone później. Są krawaty o znakach takich jak, proszę bardzo, miejski krawat Gdańska, czy krawat mojego uniwersytetu. Krawaty dosyć proste, bo krawaty w paski, które bardzo dają wrażenie świeżości, dają wrażenie czegoś prostego, a jednocześnie bardzo dynamicznego. Krawaty o wyszukanym ornamencie, które będzie się wkładało raczej wieczorem. Krawaty wesołe, które nosi się Raczej przed południami, raczej latem, wtedy kiedy powiedziałoby się, że pogoda nastraja do takich kolorów. Wreszcie krawaty dziergane. Wszystkie krawaty, które Państwu pokazywałem, są krawatami jedwabnymi. Taki dziergany krawat jest również robiony z jedwabiu. Oczywiście istnieją również krawaty wełniane. Istnieją krawaty z tkanin sztucznych, ale wszystkie krawaty inne niż jedwabne konserwują się gorzej, łatwiej odkształcają się, znikają z nich kolory, gorzej wiąże się węzeł.